Co tu się wyprawia? Jest Mumek.
Siema.
Ha! Mumek w Dariuszu. Mumek w Goksie. Co się wyprawia? Świat wywrócił się do góry nogami. Jest Damian. Ten, który mnie ostatnio zabił. Znaczy był wstępem do zabicia. <laughs> Zabił mnie Kacper. Też tu jest. Może będzie próbował dzisiaj mnie zabić. A tak na serio, jestem też i ja, Silva, E trzydzieści Maniak. Witam was serdecznie na torze Prawda. Dzień dobry. <laughs>
Kurwa, taki zaszczyt mnie kopnął, będę jechał z Sylwią.
She need it. She want it. Chill. She want it. She need it. She want it. That D I C. She want it. She need it. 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 She want it. She need it.
She need it.
Co, ale co było? Co, co, co było?
Tam.
Najlepszy to jest... Nie, bok, bok Sylwii mi się podoba. <laughs> Kurwa, taki przerys. A przerys był tym.
No to, to nie od nas chyba.
Nie, to co tu było całe zgniecione, to Adasia wyspinowało Grudniewicza.
To w dół?
I ten, i, i dlatego on, wiesz, przejebał po całym moim boku, nie?
A. No to zobacz, już ma naprostowane.
No jest pięknie.
No.
Plastik się trzyma, bo widzę, że tak trochę zjechał.
On tak jest cały czas już, jak przyjechałem.
Ale nie, jest tak cały czas. On się ułożył po prostu.
No.
Dobra, jeździć, obserwować.
Drążek!
No?
Drążek! Rozjebał się w chuj! Drążek rozjebało, rozpruło go w chuj, zobacz.
Co się zjebało?
Drążek rozpruło. Normalnie stary rozpruło.
Ojo! <laughs> O kurwa.
Hit.
Musiałeś przegiąć ze skrętem gdzieś coś.
No tutaj kurwa, jak zawracałem, to mi to rozjebało. Mówię, co jest?
Kurwa, ale jaja.
No.
Ty, no jak, jak to ogarniemy teraz?
I no muszę po busa jechać jakoś.
Ty, ale przecież można by było przód zaczepić na tego.
No w sumie.
Nie? I... No ty będziesz ruszał, a ja będę pchał Krzysia, więc fizycznie może by się udało.
Tu jest miejsce na to, żeby się zaczepić, nie?
Mhm.
Nie wiem. Znaczy, no to to się nic nie stanie, tylko bardziej się myślę o czym, że...
Nie no, no to dawajcie. Wrzucamy go i...
Że może się...
To zawróć.
Ale jaja. <laughs>
O kurwa gdzieś.
No, czekaj.
Dobra, bo łańcuch.
No nie wiem, czy może być tak. Czekaj.
No na budzie, nie?
Buda się rysuje, nie?
Tu jest hamulec.
No i musimy jechać w trójkę ściśnięci.
No i tak teraz. Tylko tyle, że na budzie się opiera, tak?
Co?
Ja mam wsiąść? Nie, bo urwę budę.
Yy.
On musi tak jechać sam.
Nie. To... <laughs>
Nie, bo to nie ruszy. Ja przebiegnę się.
Mówisz?
Jak mi tylko to sholujecie, to naprawdę.
Ty, o ja! Bok mi się urwał. Mówię, coś się za mną wlecze. <laughs>
O!
Dobra, i tak będę jechał wolno, już zjeżdżamy, nie? No i co?
Pada.
A. Haha.